Dzisiaj rozpoczynamy dwudniowy zlot szkół sienkiewiczowskich. Wszystkie szkoły w Polsce, które noszą imię Henryka Sienkiewicza, zjechały dzisiaj do Starogardu Gdańskiego. W zlocie będzie brało udział 42 delegacje z całego kraju. Program jest następujący. Dzisiaj uroczystości centralne w mieście królewskim Starogard. Jutro zaproponujemy młodzieży wyjazd do Trójmiasta. Na wycieczkę w drodze powrotnej wjeżdżamy do Szpęgawska złożyć kwiatki i nad jezioro Jammertal, w której będzie główną osobą będzie pan Mieczysław Kalenik, odtwórca Zbyszka z Bogdańska z filmu Krzyżacy. W sobotę, w niedzielę rano udajemy się na uroczystą mszę świętą i zakończenie koło godziny 10. Czeka ich mnóstwo atrakcji, zarówno w Starogardzie, jak i w Gdańsku i innych miejscowościach, które będziemy odwiedzali.
Szkoła z Zakrzewa imienia Henryka Sienkiewicza. Gdzie ta miejscowość leży?
Powiat radomski, oddalona jest od Radomia 10 kilometrów.
Daleko. Czy młodzież interesuje się swoim patronem w szkole?
Proszę zapytać, ja myślę, że bardzo.
Ciekawy jestem, jakie książki czytaliście Henryka Sienkiewicza.
W pustyni i w puszczy.
Quo Vadis.
Latarnik.
A ulubiona książka? Jest jakaś?
Moja latarnik.
No i przyjechaliście do Starogardu ubrani jakoś tak inaczej. Rozumiem, że to postacie z książek Henryka Sienkiewicza.
Ja jestem Krzysia.
Ja jestem Michał Wołodyjowski.
Ja jestem Basia.
No ładnie, czyli trylogia. Co u was w szkole się takiego dzieje a propos Henryka Sienkiewicza? Jak poznajecie swojego patrona?
Są organizowane różne przedstawienia, które mają przybliżyć postać naszego patrona. Są wycieczki.
Są wycieczki organizowane?
Do Woli Okrzejskiej i Oblęgorka każdego roku pierwsze
Konkursy.
To tak pani powie.
konkursy dla pierwszych. Właśnie, dla pierwszych klas zawsze organizujemy konkursy z wiedzy o Henryku Sienkiewiczu. Wyróżniamy uczniów ważnymi nagrodami dla nich. Zawsze jeździmy na wycieczki do Oblęgorka i Woli Okrzejskiej śladami rodziny Woli Okrzejskiej. Mamy w szkole piękny klomb Henryka Sienkiewicza z bohaterami Krzyżaków i sadzili drzewa na tym klombie sadzili członkowie rodziny Sienkiewicza. Sadziła Maria Sienkiewicz, Jadwiga Sienkiewicz, Juliusz Sienkiewicz, wnukowie, prawnukowie, Jerzy Sienkiewicz, Bartek Sienkiewicz. Jesteśmy zaprzyjaźnieni z rodziną Sienkiewicza. W ubiegłym roku w czerwcu byliśmy na zjeździe rodzinnym w Oblęgorku. Także myślę, że nasi uczniowie są bardzo dobrze przygotowani.
Czuję, że pani jest polonistką.
Tak, owszem.
To proszę powiedzieć, co dla pani, czym dla pani jest praca w szkole imienia Henryka Sienkiewicza?
Nadawaliśmy szkole imię 6 lat temu. Wybrali to imię uczniowie. 96% uczniów, 98% nauczycieli i chyba 100% rodziców. Wszyscy chcieli Sienkiewicza. Zwyciężył Latarnik, którego kochają. Trylogia, która... Szkoła nasza wygląda, właściwie to jest Sienkiewiczówka, prawdziwa. Cała jest sala imienia Henryka Sienkiewicza. Cały jeden korytarz jest wszystkimi wiadomościami związanymi z Henrykiem Sienkiewiczem. Jest jakaś wystawa, na przykład spektakl organizowany przez Barbarę Wachowicz, jedziemy. Jest spotkanie z panem Kalenikiem w Warszawie, jedziemy. Gdzie my jeszcze jeździmy, słuchajcie? Powiedzcie, co my jeszcze robimy? No, co my jeszcze robimy?
No was zarejestrujemy.
No, szybciutko, szybciutko.
Robiliśmy na lekcji.
Organizujemy na przykład takie foldery o Henryku Sienkiewiczu, gdzie wszystkie informacje wypisujemy. No i to jest tutaj, patronem jest pani od informatyki.
Pani od informatyki również ze szkoły imienia Henryka Sienkiewicza. Czy podoba się w Starogardzie? Jak się młodzieży podoba w Starogardzie?
Bardzo mi się podoba. Są zachwyceni boiskiem i naszym ośrodkiem, w którym spaliśmy i od razu chcieli biegać na bieżni, grać w tenisa i w piłkę. No, niestety nam się nie udało. Jest piękny Starogard na pewno. Chcemy poznać jego historię. Może nam się uda w niedzielę przed odjazdem właśnie zwiedzić Starogard jeszcze.
Dziękuję wam bardzo.
Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Henryka Sienkiewicza numer 1 w Starogardzie Gdańskim. Słuchajcie, jesteście gospodarzami tej pięknej uroczystości, imprezy. Jak witacie, jak gościcie tych wszystkich, którzy przyjechali do Starogardu?
Normalnie, dobrze chyba z gracją.
Przede wszystkim cieszymy się, że mamy tę okazję gościć tylu ludzi w jednym miejscu po 20 latach istnienia naszej szkoły. Także bardzo się cieszymy, że to tak jest. I no, staramy się uatrakcyjnić pobyt w tym miejscu jak najbardziej. Wycieczki, imprezy, dyskoteki, spotkania z ciekawymi ludźmi, wielkie ognisko z kiełbaskami w Hubertusie. Myślę, że będą zadowoleni z tego pobytu tutaj w Starogardzie Gdańskim.
Co takiego robicie z postacią waszego patrona Henryka Sienkiewicza? Czy są jakieś lekcje specjalne, macie wystawy, jakieś imprezy, konkursy właśnie? Ktoś może coś powiecie na ten temat.
Konkursy mamy i w ogóle.
No, organizujemy różne konkursy, mamy wystawy, no tam takie.
Na języku polskim też mówimy o naszym patronie czasami.
A czytacie książki Henryka Sienkiewicza?
W Pustyni i w Puszczy na przykład. Nie, no. Mamy jako lekturę.
Jedną. Jako lektury mamy.
A filmy oglądacie na podstawie książek?
Tak.
No to pochwalcie się takim filmem, który był waszym ulubionym.
Krzyżacy.
Macie chyba spotkanie z bohaterem, tak? Tego filmu. Z kim?
Tak?
Z kim spotkanie?
Z panem Zbyszkiem z Bogdańca, ten, który grał Zbyszka z Bogdańca.
Ten pan był jednym z uczestników filmu, ale nie był bohaterem głównym tego filmu. Był na pewno wśród tylnych rzędów tego, ale w Jamertalu rzeczywiście jest spotkanie z tym człowiekiem, który grał w Krzyżakach, tak? Czy...
Dobrze, dziękuję wam bardzo.